Witam Cię, witam, Przenajświętsze Ciało, któreś na krzyżu sromotnie wisiało za nasze winy. Synu jedyny, Ojca Wiecznego, Boga prawego. Za nasze winy, Synu jedyny, Ojca Wiecznego, Boga prawego, męki te znosiłeś. Gorzkie żale przybywajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie. Opoki się twarde krają, z grobów umarli powstają, z grobów umarli powstają. Na ból męki Chrystusowej żal przejmuje bez wymowy, żal przejmuje bez wymowy.
Jezu mój, we krwi ran swoich, obmyj duszę z grzechów moich, obmyj duszę z grzechów moich.
I prawdziwej życia poprawy oraz za dusze w czyśćcu cierpiące, aby im litościwy Jezus krwią swoją świętą ogień zagasił. Prosimy nadto, by i nam wyjednał na godzinę śmierci skruchę za grzechy i szczęśliwe w łasce Bożej wytrwanie.
Duszo oziębła, czemu nie gorejesz? Serce me czemu całe nie truchlejesz? To czy Twój Jezus z ognistej miłości krew w obfitości? Okrutnym katom posłuszny się staj.
Oby się serce we łzy rozpływało, że Cię, mój Jezu, sprośnie obrażało. Żal mi, ach, żal mi, ach, żal mi ciężkich moich złości dla Twej miłości. Jezyjskiej drodze zmordowany, Jezu mój kochany. Jezu mój kochany, Jezu, jawnie pośród dwóch łotrów, na drzewie hańby ukrzyżowany, Jezu mój kochany. Jezu, bluźnierstwami od złego, współwiszącego łotra wyszydzany, Jezu mój kochany.
Jezu, w swej miłość pochwalony, dla nas zmęczony i krwią zbroczony, bądź uwielbiony, bądź wysławiony, Boże nieskończony. Ach, ja Matka boleściwa, pod krzyżem stoję smutliwa, serce żałość przejmuje, serce żałość. Już zamknął słodką Jezus mowę, już ku ziemi skłania głowę. Żegna już matkę swoją, żegna już matkę swoją.
Któryś za nas cierpiał rany, się za nami.
Ostatnio rozważaliśmy, co Pan Jezus przeżywał w Ogrójcu, jakiego rodzaju pokusy przeżywał i jakiego rodzaju nasza postawa najbardziej go boli. Mówiliśmy o tym, że najbardziej bolał i nawet bliski już był odmówienia Ojcu Jego woli wobec tych dusz, które są oziębłe, nieczułe na Jego mękę, na Jego miłość, nieczułe na Jego słowo. To najbardziej bolało, bo właśnie w ten sposób szatan kusił go, żeby zrezygnował. Daj sobie spokój, oni tego nie docenią. Dzisiaj przeżywamy ostatnie spotkanie z Jezusem ukrzyżowanym. Ostatnie spotkanie, które pokazuje nam najbardziej bolesny, ostateczny wymiar Jego męki. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Gdy go wyprowadzili, zatrzymali niejakiego Szymona z Cyreny, który wracał z pola. Włożyli na niego krzyż, aby go niósł za Jezusem. A szło za nim mnóstwo ludu, także kobiet, które zawodziły i płakały nad nim. Lecz Jezus obrócił się do nich i rzekł, rzekł: córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Oto bowiem przyjdą dni, kiedy mówić będą: szczęście Sanhedrynu szydzili, innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze, podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, który ta, których tam powieszono, urągał mu: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa.
Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Było już około godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Po tych słowach wyzionął ducha. Na widok tego, co się działo, setnik oddał chwałę Bogu, mówiąc: istotnie, człowiek ten był sprawiedliwy. Wszystkie też tłumy, które zbiegły się na to widowisko, gdy zobaczyły, co się działo, powracały, bijąc się w piersi. Wszyscy jego znajomi stali z daleka, a również niewiasty, które mu towarzyszyły od Galilei, przypatrywały się temu. A był tam człowiek dobry i sprawiedliwy. I jak to wygląda? Jezus idzie i gdzie reaguje? Urągają mu, biją go, śmieją się z niego i kopią go, żeby powstał, żeby szybciej doszedł na miejsce kaźni. Przymusili człowieka, żeby niósł jego krzyż. To był zwyczajny przechodzień, który wracał z pola. Już liczył, że będzie spokojny wieczór szabatowy, że on już się zbliża, będzie mógł odpocząć w domu. Umyje się i będzie świętował z rodziną. A tu nagle jakie zadanie? Wtłaczają na niego krzyż skazańca. Nie dość, że hańba przed całym miastem, to jeszcze w dodatku będzie nieczysty, bo krew skazańca będzie go, będzie się musiał z tego oczyszczać. Liturgicznie go zanieczyszcza. Nie mówiąc już o niesławie, która, którą ściąga na niego takie towarzystwo. Szło za nim także mnóstwo ludu, po prostu gapie. Ale były też niewiasty, które zawodziły. Nie płaczą z powodu, płaczą z powodu tego, że taka krzywda mu się dzieje. Jezus zwraca uwagę także i na taką naszą postawę. Nie płaczcie nad tym, komu się dzieje krzywda, chociaż wasze wrażliwe serca na to reagują. Ale patrzcie głębiej, patrzcie głębiej. Patrzcie, że to jest dla was i dla waszych dzieci, żeby ich grzechy zostały zgładzone. I dalej. Grzechy zostały zgładzone. I dalej. Bo jeśli z zielonym drzewem to czynią, co się stanie z suchym? Módlcie się i pokutujcie. Płacz władzy, a po drugie zanosi przebłaganie za tych, którzy go krzywdzą. I dobrze, że nie do końca rozumieją, co robią, bo gdyby naprawdę wiedzieli, ich grzech nie mógłby być przebaczony.
I dalej, zobaczcie, zaczyna się festiwal urągania i bluźnierstw. I lud tylko się gapi. Widowisko. Ale tak naprawdę szydzą z niego i żołnierze, szydzą z niego współukrzyżowani. W tym wypadku widzimy, że, na, że ten jeden z niego szydzi, a drugi się nawrócił. Ale wcześniej szydzili z niego obaj. Szydzą z niego także członkowie Sanhedrynu, a u świętego Marka w Ewangelii zobaczymy, że także uczeni w piśmie. Cała elita żydowska tam się zebrała. I zobaczcie, czego dotyczy to szyderstwo, to bluźnierstwo. Jeśli jesteś Synem Bożym, jeśli jesteś Mesjaszem, to bądź Mesjaszem na nasze żądanie. Załatw, żeby nie było cierpienia, żebyśmy nigdy nie musieli przeżywać krzyża. Czy Jezus zgadza się na taką e, propozycję? Jezus mówi, chcecie, żebym zszedł z krzyża? Nie zejdę. Ale weźcie krzyż swój i idźcie za mną. I zobaczcie, pierwszemu, który, który się przyznaje do swojego krzyża i mówi, stając w prawdzie, ten krzyż to jest kara za moje winy, za moje grzechy, za moje zbrodnie. Ale zwraca się do Jezusa z wiarą. Ja wierzę, że Ty jesteś tym, który ma władzę. Zwraca się do Jezusa z wiarą. Ja wierzę, że Ty jesteś tym, który ma władzę. Wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa. Wiem, że to królestwo Ciebie nie uznaje. Ja Ciebie też nie uznawałem. Ale kiedy przyjdziesz do Twojego królestwa, tronu krzyża, że Jego tam zaprasza. Potem śmierć, ale przed śmiercią jeszcze Jezus oddaje Ojcu swego ducha. Widać, że modli się najpierw psalmem dwudziestym drugim, a potem trzydziestym pierwszym. I że tak naprawdę w tym momencie śmierć go zastaje, gdy on wypowiada słowa modlitwy: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Ojciec zabiera go do siebie, bo pragnie przyjąć jego ducha po to, żeby nam go oddać. I potem po zgonie Jezusa, zobaczcie, ten duch od razu jakby zaczyna działać. Na jego widok setnik uznaje jego sprawiedliwość, na, na widok tego, co się dzieje, tłumy biją się w piersi i żałują. Na jego widok jego znajomi przybliżają się potem do krzyża. Początkowo te niewiasty, Maria Magdalena, yy, yy, Maria żona Kleofasa, oni stali dalej. Przybliżają się i spotykamy go w Ewangelii Świętego Jana pod krzyżem. Także i yy, Józef, członek Rady, Józef z Arymatei, także i Nikodem, oni także nabrali odwagi. Oni stają się pełniej uczniami Jezusa. I dlatego to, co Jezus mówi, chcecie, żebym zszedł z krzyża, nie zejdę.
Weź krzyż swój i idź za mną. Dlatego podejmując to Jego wezwanie, przygotowując się na te dni Paschy, na Jego mę- na dni męki, śmierci i zmartwychwstania, ale także, żeby zakończyć te dni męki, śmierci i zmartwychwstania, ale także, żeby zakończyć te nasze rozważania, modlitwę yy, i zyskać odpust zupełny, uczyńmy wyznanie wiary w formie skróconej, tak jak Jezus się ofiarowuje. Dlatego powstańmy teraz i wyrzeknijmy się grzechu, żeby wyznać wiarę w Trójjedynego Boga. Czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował? Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? A czy wierzycie w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego naszego Pana, Pana i Zbawiciela, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? I czy wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół Powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? To módlmy się jeszcze teraz tą modlitwą, której nas nauczył nasz Pan i Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Powierzajmy wszystkie dzieła, które podejmuje Ojciec Święty, powierzajmy Jego samego i nas samych opiece i orędownictwu Maryi Niepokalanej. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko.
Niech dopełni wiara w nas, Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje hymn triumfu dzięki czci, a równemu niechaj wieczna chwała brzmi.
Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć jego owoc. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. O żywy chlebie nasz. Dobranoc, głowo święta Jezusa mojego, któraś była zraniona do mózgu samego. Dobranoc, kwiecie różany, dobranoc, Jezu kochany, dobranoc. Dobranoc, śliczna Lilia, Jezus, Józef i Maryja, dobranoc. Dobranoc, włosy święte, mocno potargane, które były najświętszą krwią zafarbowane. Dobranoc, kwiecie różany, dobranoc, Jezu kochany, dobranoc. Jezu kochany, dobranoc.
Dobranoc, śliczna Lilia, Jezus, Józef i Maryja. Lilia, Jezus, Józef i Maryja, dobranoc.